No nie będę mówić o prezydencie Słupska, który rząd Prawa i Sprawiedliwości obraża, znieważa, a po czym pisze rozpaczliwe listy czy postulaty o pieniądze, czy o wsparcie inwestycji. No szanowni Państwo, no przecież on, on robi krecią robotę. On robi krecią robotę. No to jest po prostu zachowanie chłopca w krótkich spodenkach, który, który no, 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 nie, niegodne prezydenta miasta Słupska. Staramy się, żeby jak najwięcej inwestycji w Słupsku było, ale to nie jest rola tylko i wyłącznie pani premier Beaty Szydło. To jest rola starosty i powiatu słupskiego, to jest rola samorządu i prezydenta Biedronia. Jakie inwestycje tutaj powstały? Ja się pytam, oprócz lodowiska, które, że tak powiem, za które trzeba będzie dosyć dużo zapłacić, a później renować, re, re, będzie musiała podlec renowacji kostka brukowa, zdaje się. To jest to, jest to widowiska tego typu? Jakie są tutaj inwestycje w tej chwili? Państwo o tym doskonale, doskonale wiecie. Więc myślę, że zabawa w Mikołaja i, i rzucanie dzieciom cukierków już naprawdę się znudziło i, i jest to, jest to takie, takie moje, moje podsumowanie. Staramy się, żeby jak najwięcej rzeczy można było tutaj dla Słupska zorganizować, żeby, żeby mo, mo, to mogło powstać, ale to musi być dobry też klimat. To musi być dobry klimat, bo to nie jest tak, szanowni Państwo, że każdy samorząd i każde miasto wysyła list do pani Beaty Szydło. Poproszę, po czym, a po czym poproszę o pieniądze, po czym uchwala jakąś uchwałę potępiającą rząd Prawa i Sprawiedliwości. No szanowni Państwo, wielokrotnie się z tym spotykam. No, to, no tak, tak, funkcjonować, tak funkcjonować nie można.
Ale wspomniała Pani o tej... O tej...
Słupsk dostał się środki na wiadukt, przypomnę. I istnieje, istnieje poważne zagrożenie, że te środki nie zostaną wykorzystane. Bo, nie, bo, bo tak jest prowadzona e, polityka miasta. Bo, bo nie, nie jest zaplanowana dobrze ta inwestycja. I, i te środki przepadną. Więc o, to, o czym my mówimy?
Na uczelnię.
E, mówimy tutaj również o, e, możemy, może, możemy wspomnieć również o pomocy e, Ministerstwa Nauki w sprawie połączenia uczelni jednej z drugą, tak? To jest też, to jest też bardzo ważna sprawa. Więc to się udaje, to co można, to, to, to czynimy tutaj. Natomiast jeszcze raz powtarzam, samorząd, jeden, drugi, trzeci, samorząd miejski, samorząd powiatowy, ja już nie wspomnę o samorządzie województwa, Są zobowiązani do tego, żeby dbać o ten region. Są zobowiązani do tego, żeby również dbać o, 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 o infrastrukturę, o miejsca pracy, o równy, taki zrównoważony, że tak powiem, podział środków europejskich. I tyle. No, ale na razie póki co nie widzę dobrej woli ze strony marszałka województwa, chociażby w, w kwestii szpitala.